Więcej jest rzeczy w niebie i na ziemi, niż się wydaje naszym filozofom. Ten cytat z Hamleta Williama Szekspira świetnie oddaje atmosferę panującą na kamiennych kręgach, znajdujących się w kaszubskiej wsi Węsiory.
Znajdujemy się właśnie teraz w takim dosyć ciekawym miejscu. Nazwałem to Krąg Strażnika. Zaraz wyjaśnię, dlaczego to nazwałem Kręgiem Strażnika. Z podwójnym wieńcem na obwodzie, z, z przerwą yy, kurhan przerywający ten obieg. Według opisu właśnie archeologicznego podczas drugiej wojny światowej i było tutaj stanowisko karabinów maszynowych niemieckich. Toczyły się tu potężne boje właśnie. I to zostało rozebrane, po prostu ten wał ziemny został zdjęty. Pokazały się kamienie i tak jak też widać na tych kamieniach są porosty, czyli bardzo silne miejsce energetyczne. Jest to taki y, najbardziej energetyczny krąg. Z tym kręgiem tutaj mam taką, y, takie swoje osobiste przeżycia, bo jak tutaj po raz pierwszy byłem, w związku z tym, że już się parałem bioenergią, już znałem po prostu energetykę, więc y, postanowiłem obserwować, co się dzieje. Wszedłem tu z tej strony i dosyć odczułem bardzo mocno to miejsce energetyczne. W pewnym momencie pojawiła się taka mgła, zagęściła się gdzieś tutaj w rejonie tej, tej brzozy, bo tak jakby koło, obok tej brzozy. To się zaczęło zagęszczać. To zjawisko mnie bardzo zaciekawiło, nie wiedziałem, co to jest w ogóle i zaczęło się zagęszczać, zagęszczać. Ta mgła zaczęła się formować w postać po prostu. Uformowała się w postać mnicha z kapturem, taką potężną, wysoką postać. I no, poczułem się trochę nieswojo z tym wszystkim, bo mówię, chyba naruszyłem tutaj czyjś spokój. Więc zapytałem słowami wręcz, jeżeli naruszam tutaj twój spokój, to już natychmiast stąd odchodzę, więc do jakby telepatycznie przekazana została myśl, że nie, że mam tutaj być, że po prostu no, będę w to miejsce tutaj przyjeżdżał. No i potem były jeszcze różne y, też takie pytania, czy ja nie przeszkadzam, kto to jest w ogóle. I powtórnie już chciałem odejść stąd, więc jakby ta postać mnie też przytrzymała. Nie widziałem twarzy tej postaci, bo była jakby głęboko ukryta w tym kapturze, takim mnisim. Dopiero po, po długiej chwili się po prostu pokazała post-, twarz takiego no, mężczyzny w sile wieku, łagodna, spolegliwa, spokojna. Ten strach mnie opuścił. Zacząłem bardziej ufać temu No i taka y, rozmowa też telepatyczna, że mówi, nie zakłóciłeś mi spokoju, natomiast jak będziesz tutaj przychodził, więc moja myśl popłynęła, no chyba już drugi raz nie będę. Y, więc tą myśl od razu wychwycił, że niestety będziesz tutaj przy, przyjeżdżał, będziesz za tym miejscem tęsknił, co mi się też nie bardzo chciało wierzyć, bo podchodziłem bardzo sceptycznie do tego. A więc jeżeli będziesz tu przybywał, to będziesz się ze mną witał po prostu w taki sposób. I pokazał mi gestem do serca i pokażesz, powiesz, że moje serce jest czyste, a ja będę wiedział, czy twoje serce jest czyste, czy nie. Przyłożysz rękę do czoła, pokażesz i powiesz, że moje myśli są czyste. I tak już się moja przygoda właśnie z tym miejscem zaczęła. I tajemnice tego miejsca zaczęły się powoli, powoli, po prostu tak jak moje serce stawało się czyste, moje myśli czyste, to miejsce zaczęło odsłaniać y, swoje tajemnice.